Co najmniej jedna osoba zginęła w wyniku rosyjskiego ataku dronów na Odessę, podają lokalne władze. Uderzenie było wymierzone w obszary mieszkalne portowego miasta. Służby ratownicze poinformowały, że mimo podjętej reanimacji nie udało się uratować trzydziestopięcioletniego mężczyzny. Atak spowodował uszkodzenie gazociągu. Zniszczenia objęły również dwudziestoczteropiętrowy wieżowiec, siłownie, samochody i inne budynki w okolicy. Kolejne ataki odnotowano w centralnym obwodzie dniepropietrowskim. Dron uderzył w dzielnicę mieszkalną jednej z miejscowości, raniąc co najmniej dziewięć osób, w tym trzynastoletnią dziewczynkę. Wszyscy poszkodowani trafili do szpitali.